Rozłam między księciem Harrym a brytyjską rodziną królewską zdaje się oddziaływać na całą rodzinę, w tym na relacje króla Karola III z jego wnukami, Archiego i Lilibet. Decyzja księcia Harry'ego i Meghan Markle o opuszczeniu Wielkiej Brytanii i zrezygnowaniu z obowiązków królewskich skomplikowała te stosunki, lecz obecnie wydaje się, że może nastąpić zmiana. Jenny Bond, ekspertka od rodziny królewskiej, w rozmowie z Około Magazine wyraziła przekonanie, że król Karol III jest zainteresowany poprawą relacji z wnukami. Monarcha miał ograniczoną możliwość spędzania czasu z Archiego, którego widział zaledwie kilka razy, oraz Lilibet, którą spotkał tylko raz. Bond sugeruje, że król bardzo chciałby lepiej poznać wnuki i może to stanowić klucz do załagodzenia napięć rodzinnych. Istnieje nadzieja, że obecność wnuków może pomóc w zakończeniu trwającego sporu. Może to stanowić impuls dla króla Karola i księcia Harry'ego do wybaczenia sobie przeszłych konfliktów, co miałoby pozytywny wpływ na całą rodzinę. W kontekście relacji rodziny królewskiej, warto zwrócić uwagę na zachowanie Meghan Markle, które w przeszłości często było przedstawiane jako utrzymywanie dystansu od własnej rodziny. Jest to istotny element, ponieważ podobne działania mogłyby dodatkowo komplikować już napięte stosunki. Miejmy nadzieję, że książę Harry podejmie kroki w kierunku zbliżenia, a nie oddalenia od swojej rodziny, co mogłoby przyczynić się do odbudowy ważnych rodzinnych więzi. Wizyta króla Karola III w Stanach Zjednoczonych może stanowić ważny krok w kierunku poprawy relacji z księciem Harrym, Meghan Markle oraz ich dziećmi, Archiego i Lilibet. Tom Quinn, ekspert i autor książek o brytyjskiej rodzinie królewskiej, podkreśla, że król Karol III jest zdecydowany odwiedzić Stany Zjednoczone w ramach oficjalnej wizyty. To wydarzenie miałoby na celu nie tylko spotkanie z najmłodszym synem i jego rodziną, ale również zacieśnienie więzi z wnukami. Król rozmawiał o oficjalnej wizycie w Stanach Zjednoczonych w przyszłości i nie ma wątpliwości, że jeśli do niej dojdzie, zdąży odwiedzić swojego najmłodszego syna i wnuki, mówi Quinn. Desperacko pragnie ich zobaczyć i nie cierpi myśli, że Archie i Lilibet nie będą go pamiętać jako ciepłego, przyjaznego dziadka, jakim chciałby być. Na dowód zaangażowania w życie swoich wnucząt, król Karol III nie zapomniał o trzecich urodzinach Lilibet, wysyłając jej prezent oraz kartkę okolicznościową. To gest, który może wydawać się drobnym akcentem, ale niewątpliwie ma duże znaczenie symboliczne w kontekście budowania rodzinnych relacji na odległość. Królowa Camilla również odgrywa rolę w tym procesie, zachęcając króla do zacieśnienia kontaktów z dziećmi Harry'ego. Wpływ tych działań na przyszłość relacji między królem a jego najmłodszym synem oraz jego rodziną pozostaje przedmiotem zainteresowania zarówno mediów, jak i opinii publicznej.